Cześć Wam, witajcie w poniedziałek. Czas obudzić się z feriowego snu. Już jest u nas po feriach. Tak więc trzeba dzisiaj było wrócić do żywych po wczorajszym lekkim odpoczynku. Dzięki za wszystkie wiadomości, które wczoraj od Was dostałam. Było dużo zapytań o stylizację. Widzicie, czasami coś prostego, a czuję się ok w takich właśnie wyborach. Powiem Wam, że ogólnie teraz nie jest łatwo mi coś tam dobrać. Ja w pewnych rzeczach czuję się dobrze, w pewnych rzeczach nie do końca. Tak więc było mi bardzo wygodnie, dobrze się czułam akurat właśnie w tej sukieneczce. Tak więc mój taki prosty wybór znaleziony w internecie. Ja swoje stylizacje zawsze wybieram jakoś tak intuicyjnie. Nie wiem, czy pamiętacie taką sukienkę z Asosa z wyciętym tutaj, z wycięciem na brzuchu, która była cekinowa. Tutaj była zabudowana. Dla mnie była ona mega. Ale ja nie lubię na przykład trzymać zbyt długo kreacji i gdzieś poszła w inne ręce. A teraz widziałam właśnie, że Joanna Koroniewska na przykład kupiła sobie podobną też, taką samą, gdzieś tam na jakieś wyjście, też z Asosa i fajnie, że po prostu tak miło mi się zrobiło, że widzisz taką stylizację u innej osoby, która jest popularna, tak więc no, że super, nie? Ale tej małej czarnej, którą miałam ostatnio, nie sprzedam, będę sobie ją trzymała, bo jest taka uniwersalna, że tak naprawdę wystarczy zmienić dodatki, marynarkę w innym kolorze albo po prostu w ogóle w innym kroju i w innej długości i też ta stylizacja na inną okazję się obroni. Powiem Wam jeszcze, że oczywiście widzę różnicę, jak mam makijaż profesjonalnie zrobiony, jak zrobiła go mi Milena, to ja oczywiście widziałam między takim swoim jakimś tam domowym, a jej wykonaniem, że jednak no, profesjonalny makijaż wygląda i utrzymuje się inaczej. A tak jeszcze tylko między słówkami mówiąc, cieszymy się z Pawłem, że poszliśmy na tą imprezę firmową, dlatego że spotkaliśmy się z mnóstwem sympatycznych osób, również z osobami, z którymi się znamy, ale też zawsze na takim wyjściu mamy okazję poznać dodatkowo jeszcze inne osoby. I naprawdę właśnie takie sympatyczne spotkania i możliwość porozmawiania z innymi osobami jest w tym wszystkim właśnie najfajniejsze. Praca na budowie ruszyła wraz z tym, że już są warunki na to, żeby pracować dalej, tak więc teraz tempo będzie przyspieszone i będzie się działo coraz więcej.
Też z tego tytułu jesteśmy przeszczęśliwi, bo tak naprawdę no, czekamy już na to, żeby wejść w nowy obiekt. Przygotowujemy się do tego. I tak naprawdę, wiecie, czekaliśmy na to tyle czasu, a teraz jak widzimy, że coś tam się dzieje każdego dnia, no to nas to cieszy ogromnie.